E, dzisiaj pokażę Wam bardzo dobrą bitwę, którą e, niedawno zagrałem. E, A M X-em M cztery pięćdziesiąt jeden. E, francuski czołg dziewiątego e, poziomu. Mm, ogólnie bitwa została wykonana wieczorem. E, jadłem <laughs> sobie bardzo późną kolację e, i, i też właśnie zaraz do tego dojdziemy, dlaczego Wam to w ogóle mówię. E, Jeszcze trwa wierzchołek drzewa, więc to tak naprawdę na zakończenie chciałbym e, pokazać jedną z tych lepszych bitw, które miałem e, w tym jakże dobrym czołgu. E, tutaj widzimy pierwszego przeciwnika na mapie Berlin, obiekt sto czterdzieści. E, no tak naprawdę mm, zobaczyłem kolegę, e, troszeczkę pomyślałem, że mm, może coś spróbuję tutaj w niego szczelić. Niestety, e, no nie był widok to za dobry, więc po prostu podjąłem decyzję, żeby się troszeczkę wycofać. E, I zacząłem sprawdzać, e, tak naprawdę, co się dzieje z przeciwnikami. Jak widzimy, e, przeciwnicy, e, raczej skupieni tutaj w mieście. Prawa strona jak na razie tylko obiekt sto czterdzieści. E, środek, e, jest właśnie, mm, toczy się walka, E B R, Burask, e, tak naprawdę z dwóch stron. E, no i ja tutaj próbuję, mm, coś wykminić, gdzieś ustrzelić, e, przeciwnika. E, właśnie tutaj próbuję sobie się wychylić, widzę T dziesięć i widzę Somuę. E, troszeczkę strzał, e, mi się poszczęścił tutaj, muszę się przyznać, ponieważ wycelowanie nie było najlepsze. Powinienem się zatrzymać, przycelować lepiej, może nawet w gąsienicę, żeby pomóc naszym, e, kolegom z drużyny z tym, e, czołgiem, no ale było jak było. Znowu wychylam się tutaj z prawej strony, widzę F V, który no, ładnie się w nas, e, patrzył i odbijamy jego pocisk przeciwpancerny. Bardzo, bardzo, e, bardzo, bardzo tak naprawdę szczęśliwy pocisk, który się odbił tutaj z góry. E, to jest warte, mm, powiedzenia w tym A M X-ie. E, bok, mm, nie ma pancerza. Tak naprawdę bok wieży w A M X-ie i tym, i jak w A M X dziesiątego poziomu jest bardzo, bardzo, bardzo miękki, e, więc dobry hash w bok mógłby nawet sprzątnąć mnie, e, praktycznie całkowicie z gry. Oczywiście, e, też tutaj mamy dwie kopuły, e, wychylając w ten sposób też, e, tutaj i dolna płyta jest, e, przebijana przez przeciwników. E, jeden strzał w F V bardzo ładnie wszedł. Ja tutaj zobaczyłem, czy może i drugi wejdzie. Niestety obiekt sto czterdzieści, e, się nami zainteresował. Pięknie wymierzony strzał, idealnie w kopułę. E, R N G polosowało, poleciało dokładnie tam, gdzie mierzyłem. Obiekt dostaje za pięćset damage'a, tak naprawdę bardzo duży, e, roll. Tutaj celuję, celuję, próbuję, niestety nie polosowało. E, pocisk poleciał troszeczkę wyżej nad kopułą. E, na szczęście obiekt cały czas się odbijał. Już widzimy, że mamy e, dwa odbicia. Tutaj próbowałem może w dolną płytę i drugi raz piękne polosowanie w kopułę obiekta. E, no tak naprawdę wchodzi jak w masełko, nie? Nawet nie muszę tutaj ładować przeciwków, e, pocisków premium. E, pociski podstawowe wystarczają jak najbardziej. Tutaj kolejna próba strzału. Niestety pocisk leci w dół, ale no poprzednie dwa pociski absolutnie e, na to pozwoliły. E, jest tutaj też Jagdtiger, którego przed chwilą właśnie zobaczyłem kątem oka. Dobijam go w górną płytę, tak naprawdę Jagdtiger e, Prototype. Mimo tego, że ma e, pancerz dziewiątego poziomu, e, no nie stanowi dla nas problemu. Tutaj mm, zbyt e, koki wyjazd na T dziesięć, która na nieszczęście e, nas tutaj e, e, uderzyła. Widać hit e, w tym miejscu. E, T dziesięć bardzo duża penetracja z hitów, trzysta czterdzieści, jeżeli się nie mylę, więc tak naprawdę ładnie nam wchodzi w wieżę. Tutaj znowu przycelowanie w obiekta, któremu e, bardzo próbujemy zepsuć dzień i udaje nam się kolejny strzał e, w lekko większy, w lekko większą kopułę. E, załadujemy, czy uda nam się go dobić. E, tutaj znowu celowanie, troszeczkę schował się, schował kopułę za mostem. Ja myśląc, że może e, jestem w stanie go przebić, strzelam przez boksy. E, niestety mm, no nie, nie, nie udało mi się to. Pancerz był zbyt e, skomfortowany i to jest to, o czym mówiłem wcześniej. Jadłem sobie kanapeczki, chillowałem. E, wychodzi Leopard, strzela z nas, znowu nie odbija. Tutaj myślę o obiekcie sto czterdzieści, żeby w niego strzelić. Celuję, myślę, myślę. Strzelam, nie trafiam i znowu wgryzam się w moją ukochaną kanapeczkę, którą sobie przygotowałem, siedząc i czekając na przeładowanie. Eee, I tak naprawdę jak wygląda mapa? Mamy tę dziesiątkę z lewej, sto czterdzieści przed nami, Leoparda przed nami i F A przed nami. Eee, nie czuję się, żeby była potrzeba zmiany pozycji. Pokazał się Leopard bokiem. Eee, robimy snapshota i tutaj B Z sto siedemdziesiąt sześć dobija obiekta sto czterdzieści, który był na odgrysku w bardzo dobry sposób. Eee, nasze H P, e, zostało troszeczkę zmniejszony. Widzimy Hori, którego wcześniej nie widzieliśmy. Odbijamy dwa strzały. Chciałbym to po prostu zatrzymać, żeby pokazać, że Hori średni damage czterysta, Leopard Prototype czterysta dwadzieścia, łącznie osiemset dwadzieścia, idealnie tyle, ile mamy pancerza, e, więc tak naprawdę, e, udaje nam się przeżyć, może nie cudem, ponieważ wyjechaliśmy w miarę pod kątem, ale też widać, że tutaj kolega Hori celował raczej w zgięcie płyty, gdzie mamy pancerza mniej. E, i co my tu mamy? Mamy F V, e, którego próbowałem strzelić. E, nie udało się, to mamy też i Leoparda. Zobaczmy, jak to wygląda z mojej strony. Co próbuję zrobić? M-, myślałem, że Leopard jakoś wyjedzie. E, patrzę na F V, widzę czubeczek jego głowy, strzelam. Pocisk m-, naprawdę pięknie wchodzi. E, trafiam. E, celowanie tą, e, R N G w tej bitwie, celowanie bardzo, bardzo dobrze mi poszło i bardzo się z niego mogłem cieszyć. E, myślę, czy F V wyjedzie, może spróbuję jeszcze strzelić ostatni raz. Patrzę na Leoparda, widziałem smukły kawałeczek jego wieży. Znowu F V, znowu przycelowanie, tym razem znowu Leopard. Myślę, patrzę, e, e, co robię i jednak postanawiam wyjechać na Hori. E, jest też i Bizet, który niestety nie umie skręcić. Dobijamy Hori. E, patrzę właśnie na prawo, na Leoparda, niestety go nie widzę, więc postanawiam jak najbardziej wjechać w miasto. E, może stradować resztę naszego H P za ostatni damage, ponieważ cztery tysiące damage'a jest bardzo dobry wynik, cztery i pół tysiąca damage'a. E, robimy jeszcze właśnie wynik jak, jak, pan, jak Tigera. E, T dziesiątka, to troszeczkę, e, zaczekałem za długo, żeby, e, po prostu pojechać w, e, ten czołg i strzelić. Bitwa piękna, cztery i pół tysiąca damage'a zadanego, piękne strzały, tak naprawdę trzy niesamowite strzały w kopułę. E, jeden w-, z nich w, e, F V, który naprawdę wystawał kawałeczek, sześć tysięcy praktycznie odbitego. E, jak widać w górnym rogu prawie zrobiłem misję, e, czołgów ciężkich, e, hartowana stal T C piętnaście, e, zadaję otrzymać zablokuję łącznie dwa tysiące, e, P W uszkodzeń. E, cały czas staram się zrobić ją z ukończeniem, ale piękna misja, e, piękna bitwa i tak naprawdę, e, chciałbym się z nią podzielić. E, życzę miłego piątku, e, i zapraszam na inny film.